Jo, elo, siema, siema kurczaki. Witam was w kolejnym odcinku. No, byłam się umyć i tak, zgadliście. Siedzę tutaj w gaciach. Ha, mam was. Jednak nałożyłam na siebie spodnie. Znakiem tego nie jestem aż takim kompletnym leniuchem, jakbym się mogła spodziewać. Zaczynamy. Ale ten film będzie o dosyć takim ciekawym temacie, zwłaszcza jeżeli mieszkacie w mieście, tak jak i ja. A chodzi mi tutaj o różne pojazdy. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Mati. Mati Morawiecki. E, Mati, tak swoją drogą. Zajebałeś mi ostatnio rower spod sklepu. Także oddawaj, albo oddawaj dwie dychy, które za niego dałam. Koniec reklamy. Ale wpierw, oczywiście, musimy wykonać modlitwę. Proszę, błagam, daj mi suby, daj mi wyświetlenia, yy, daj mi czas oglądania, aby był spoko.
Yeah, boy.
I zmienimy sobie światełko. Ech, od razu lepiej. A teraz tak na poważnie. Prawdziwa modlitwa. Brum, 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 brum.
Niech żyje nam!
Jeżeli nic nie załapaliście, to nic nie szkodzi, bo ja też nic nie łapię. Ważne, że on to łapie, czyli algorytm. Chyba.
It don't. It don't go down. Oh!
Przed wami film, w którym pogadamy sobie o jeżdżeniu w różnej postaci. Jeżdżeniu po przechodniach, tak jak w G T A. Jeżdżeniu pod wpływem, ale moim. Jeżdżeniu na oślep, bez korzystania z Google Maps. No to pierwszy wehikuł, jaki sobie omówimy, to będzie rower. Nie wiem, czy wiecie, ale posiadaczy właśnie rowerów określa się tylko jednym mianem. Pedalarzy. <clears throat> Przypuśćmy sobie taką sytuację, że jedziesz sobie spokojnie ulicą, aż tu nagle ni z tego, ni z owego wypierdala ci jakiś rower. Oczywiście rower jest uprzywilejowany, także nie musi patrzeć na innych uczestników ruchu. Ma on, no poniekąd, o wiele więcej praw niż chociażby taki przechodzień.
Żarty, draniu!
Za piętnaście minut.
Oddaj rower!
Ale do czasu, do czasu, aż nie zostanie z niego mokry placuszek ze śmietaną. Drugi wehikuł, który ja osobiście uwielbiam, to hulajnoga. Nie wiem, czy wiecie, ale w sumie tego gówna w ogóle nie słychać.
Sara mo na yan!
Przypuśćmy, że sobie idziesz spokojnie ulicą albo chodnikiem, aż tu nagle smyra cię z tyłu jakaś po prostu potężna fala. Fala mocy właśnie <laughs> takiego hulajnogarza. I ty kończysz z zawałem serca, on ma cię głęboko w pupu.
Morning to you.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.
Zresztą nie mówię już o tym, że takie zachowanie nie przystoi dzieciom w przedszkolu, ale jak wiadomo, w przedszkolu już nie jesteśmy. Tylko w podstawówce. I ostatnia grupa, moi drodzy państwo, do której ja też niestety należę. Mówię niestety, albo istety. Chodzi tutaj o grupę kierowców. Ja teoretycznie, nie chwaląc się, jestem takim, no, grzecznym kierowcą. Pomimo tego, że mam furę w czerwieni, która teoretycznie daje plus dziesięć do szybkości. To, co niektórzy kierowcy robią, to w ogóle jak dla mnie to jest po prostu zupełnie inny poziom. Nie mówię tutaj o przekraczaniu prędkości, no bo wiadomo, to wie każdy. Chcesz sobie na spokojnie jechać, na spokojnie, nie musisz się spieszyć. A tu niestety znajdzie się debil, który na ciebie trąbi. Pozdro Wrocław! Pozdro Wrocław! Tutaj kurczę co chwilę na siebie trąbią, także mm. Jedziesz sobie, a tu jedzie jakaś zawali droga, która cię też nie puści przodem, no bo nie, no bo jak wiadomo, każdy ma prawo uczestniczyć w ruchu drogowym. Ale moi drodzy państwo, nie to jest wcale najgorsze. Dojeżdżasz, a tam nagle, nagle no nie ma gdzie fury odstawić. Bo wszystko jest zajebane. Mieszkanie w mieście. Mm. Dlatego słuchajcie, przemyślcie i nie mieszkajcie w Przemyślu. To porada ode mnie. Dobra, no to co, to będziemy kończyć dzisiejszy wywód. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie, będzie mi bardzo miło. I może Bóg algorytmu jakoś tam to przepchnie dalej. Dobra, dobra. Trzymajcie się. Pa. Ciao. Miłego dzionka.